Hello hello trzy dwa zero, pokażę wam server na modach z kolegą Marcin, przywitaj się.
Cześć.
Siema, siema, to Kacper.
Nie. Cześć.
Gdzie to teraz?
Chodź. Server jest na trzy mody.
Gdzie ty jest?
Idziemy do bazy.
Juhu!
Co tak się cieszysz?
Nine.
You wish.
A a a.
Przepraszam. O, o, coś za tobą!
A a. To ja robię cięcie.
Stań tu, gdzie ja teraz stoję.
Już jesteśmy. A a a. Bierz to.
Co? Co? Chodź tu, chodź tu. Dawaj mi coś. Co, co, co? O, mój, mój, mój. O, tam jest jeszcze więcej.
Ale nie będę ci teraz kopał.
Nie dasz mi?
Twoja stara ma minus jeden.
A, a kto to mówi?
Ty musisz to powiedzieć. Twoja stara i twoja stara. Ale to jest zajebiste.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj.
Okej, idziemy.
Ilia! O Boże, to...
Posadzę drzewko, czekajcie. Ten będzie się nazywał Haniu.
Szybciej.
Chyba puszkę jadłaś.
A masz.
To nie ja ciebie!
A kto?
I czy co było, czy co by, czy, czy co by.
Wiem, gdzie mieszka!